Właśnie poleciałem na wycieczkę samolotem i przy okazji bardzo chce mi się iść do toalety, ale wiecie co, jeszcze chwilkę poczekam, bo widziałem, że do tego samolotu wchodził również Sajmon i w tym momencie musimy go odnaleźć. A jeśli chcecie pomóc mi to zrobić, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i ta toaleta cały czas tutaj jest, tylko że jest zajęta, otwierajcie te drzwi, bo już naprawdę powoli nie mogę wytrzymać. Ej, co jest? Czy możemy wejść na sam przód samolotu? Chyba możemy nawet wyskoczyć z tego samolotu, ale wszędzie są znaczki, żeby tutaj na pewno nie wchodzić. Ale wiecie co, sprawdzę, czy te drzwi przypadkiem nie są otwarte. Klikamy to i mogę to otworzyć. Dobra, wchodzę powolutku do środka.
Nie wytrzymam.
Ej, co jest?
O, o, Jerry, co ty tu robisz?
Sajmon, jakim cudem ty kierujesz samolotem? Co jest? Od kiedy ty masz uprawnienia do kierowania?
Tak, tak, Jerry, wiesz co, to jest mój pierwszy lot, ale skoro jesteś, to tutaj siedź, a ja muszę iść do toalety, nara!
Jak to? To jest w ogóle twój pierwszy lot samolotem? Dobra, to jest troszkę hardkorowe i czekaj, czemu go teraz nie ma? I dobra, on sobie poszedł do kibla.
O, nareszcie kibelek wolny.
Dobra, nie, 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 Sajmon, wyłaź z tego kibla, gdzie ty teraz jesteś?
Ej, Jerry, Jerry, przyniosłem ci coś, masz, nie chcesz?
E, czy ty zrobiłeś w butelce kupę?
Nie, to jest, Jerry, to jest pyszna, pyszna kola, mmm, o.
Nie, co ty robisz? Ej, to jest... Dobra, dobra, wiesz co, zostań sobie przed tymi drzwiami, ja się mogę zająć tym kierowaniem. Ej, tu są jakieś przyciski, dobra, ej, co ja teraz wystawiam koła jakieś? Czy my będziemy lądować? Ej, jak się wylądowali, to było naprawdę hardkorowe.
Ej, Jerry, zobacz, gdzie jestem, zobacz przez okno.
Gdzie ty jesteś? Ej, Sajmon, czy ty jesteś na samolocie, czy mi się tylko wydaje? Dobra, sprawdźmy, to on jest na skrzydle samolotu, co ty robisz?
Jerry, wyrzuciło mnie, Jerry, przez kibel mnie tutaj wessało.
Dobra, wiesz co, też ogólnie wyszedłem do ciebie, co tam się dzieje? Ej, możemy normalnie chodzić po samolocie. Ja wysunąłem z dwóch stron kółka i fajnie było sobie jeszcze wylądować, zobaczyć, co się dzieje na dole. Bo ja nawet nie wiem, gdzie my lecimy sam, gdzie my lecimy na tej wycieczce?
Jerry, nie wiem, ale bardziej nie kto tam stoi.
Ej, tam też coś stoi, właśnie, ej, tu jest jakaś osoba, dobra, daj podejdziemy sobie do niej. I z tego, co mi się wydaje, to on płacze. Ej, czy słyszę meteoryty? Ej, czy naprawdę będą jakieś meteory na nas teraz spadać?
Nie, nie, Jerry, dawaj do środka może.
Dobra, tylko jakim cudem miałem teraz wejść tam? Ej, tu serio na nas spada wszystko!
O!
Ła! Udało nam się wrócić z powrotem do tego samolotu i jest naprawdę bardzo ciężko. Ej, co jest teraz, Sajmon? Czy ty widzisz, co się dzieje na zewnątrz?
Ej, Jerry, faktycznie jakiś pociąg podjechał podniebny.
Czemu tu jest pociąg? No właśnie, latający pociąg. O co tu teraz?
Ej, może tu wejść, o, to jest disco pociąg, o tak. Ty, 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 ty.
Jo, disco pociąg. Możemy sobie nawet kawałeczek pizzy wziąć. Ja sobie taką pizzę nie zjem, bo jestem bardzo głodny.
O, jednak nie jedz.
I... Dobra, weź sobie tam, nie tańcz ani nie. Ej, co się stało? On wybuchł właśnie! Dzieją się tutaj naprawdę dziwne rzeczy, ale latającego pociągu tu jeszcze nie widziałem, a tu jest tu w ogóle mam przywiązaną buteleczkę. Ja ją sobie mogę podnieść i spróbuję się jej teraz napić. Jestem bardzo ciekawy, co mi się po niej stanie, więc uwaga, pijemy sobie to. Czy ja właśnie jestem niewidzialny? Dobra, nie pijemy już nic innego, bo dzieje się potem, no właśnie, coś takiego jak widzicie, ale ogólnie te butelki są porozrzucane po całym samolocie. Tutaj mamy jeszcze fioletową, więc fioletową też sobie wypiłem. Sprawdźcie sobie po prostu wszystkie. Jo, tym razem jestem taki mega duży. Możemy sobie tu u góry jeszcze sprawdzić walizeczki. Ej, do, dobra, otworzyłem pierwszą i tu mamy już jakieś kolejne pićko. Tym razem różowe. Ej, jak wypiję wszystko naraz, to może, nie wiem, Teleportuje mnie do jakiegoś...
Jerry, Jerry, jaki jesteś duży już! O, jednak mały!
E, no tak, jestem naprawdę bardzo duży, dalej jest jeszcze czerwona. I czerwona to jest w ogóle mój kolorek, więc też oczywiście mam nadzieję, że... Wow, ale mi się kręci teraz w głowie, ona chyba nie była zbyt dobra. Ej, co ty tutaj robisz? Czemu to jest jakiś nubek z balonikiem? Troszkę się ciebie boję i z tyłu mamy jeszcze pokój dla V I P-ów, ale wiecie co, jestem troszkę zbyt malutki. Steruj, Sajmon, bo zaraz się normalnie rozbijemy. Czy tam leci inny samolot?
Jerry!
Ej, dobra, dobra, nie, nie, nie.
Co? Obróć się, obróć się, Jerry, co jest?
No wiesz co, wychodzę z samolotu, bo ej, czy nas walnął w nas dosłownie jakiś inny samolot, ale na szczęście mamy mocniejszy samolot, więc nic kompletnie z nim się nie stało.
O!
Wróćmy sobie do środka, tutaj właśnie tymi oto drzwiami. Jak tam udało się, kapitanie, tutaj jakoś dolecieć?
Tak, tak, Jerry, na całe szczęście, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
W sumie to bardziej powinienem powiedzieć pilocie, bo my przecież nie płyniemy statkiem, tylko lecimy samolotem i to bardzo poważnym samolotem, bo takie widzicie, dzieje się tu dużo dziwnych rzeczy, czyli tak jak zawsze.
Przyjacielu Jerry, przesunąłem jakąś wajchę do przodu i nasz samolot przestał się zmieszać.
Ej, a czemu, czemu mi normalnie cofa do tyłu? Dobra, wyjdę jeszcze raz z zewnątrz, ale my teraz szybko, za szybko lecimy! Sajmon mnie wyrzuciło z samolotu, co się dzieje? Jakimś cudem udało mi się wrócić, ale nawet nie mogę podskoczyć, bo lecimy bardzo szybko. Dam radę wejść z powrotem do środka, co tu się teraz dzieje? Dobra, weź jakoś to zahamuj, no zrób coś, jakiś przycisk.
Jerry, nie, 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 spokojnie, uwaga i jeszcze raz!
Dobra, wszystko klikamy, człowieku, dobra, ja mam dość.
Nara, Jerry!
Nie, dobra, dobra, zamykam te drzwi, weź jakoś może to zatrzymaj.
<laughs>
Idę do kibelka normalnie, już chciałem od takiego długiego czasu tu wejść, no nie, on zostawił swoją butelkę normalnie w kiblu.
Mm, Jerry, przyspieszam!
Dobra. Czy ty leciałeś w ogóle kiedyś tak szybko? Zobaczcie, co się dzieje. Jak my szybko lecimy. Ej, i Sajmon, powoli nie mogę oddychać, proszę zatrzymaj się, bo mam dość tego wszystkiego.
Jerry, nie mogę z fotela wstać tak szybko!
Biegnę do ciebie, dobra, mam nadzieję, że jakoś to zatrzymam, cyk, otwieram te drzwi. Dobra, musimy teraz zamknąć, bo normalnie, ej, kręci mi się w głowie, proszę, zatrzymaj to i mają chorobę lokomocji, co jest z tobą? Ej, dobra, czemu się teleportujesz po fotelach, człowieku? Pamiętajcie, że tutaj nie ma przerw. Mimo to, że wygląda, jakby wszystko było normalnie, to chyba na dworze właśnie strzelają pioruny nam w samolot. Więc udało nam się troszkę opanować tą sytuację, bo już nie lecimy tak szybko jak wcześniej, ale i tak musimy się schować, bo zaraz normalnie walnie mnie piorun, więc...
Jerry, klikam jakieś wszystkie rzeczy tutaj!
Dobra, możesz klikać wszystko, mamy teraz, wiesz, taką atmosferę ogólnie bardzo mroczną i wszędzie, no tak jak widzicie, jeden piorun, drugi, trzeci, piąty. Ej, czemu ja dopiero teraz widzę?
Ej, Jerry, a co jeśli jakieś U F O by się tu pojawiło, czy coś?
Ej, U F O, dobra, jakby się pojawiło U F O, to byłoby dosyć straszne. Ja ogólnie jeszcze bardzo chcę pójść do strefy dla V I P-ów, więc zaraz sobie oczywiście to miejsce sprawdzimy. Sajmon, przestał padać deszcz, co? Ej, co jest, co jest z tobą nie tak?
Jerry, o, zombie!
Ej, dobra, on jest zombiakiem, co się dzieje, dobra, ej.
Jerry, wszystko dobrze!
Nie, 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 chowam się do toalety, mam nadzieję, że on tu nie wejdzie.
Zombie!
Dobra, cicho, cicho bądźmy.
O, gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł? E, może do toalety?
Ej, dobra, mam nadzieję, że... Jak do toalety? Nie, Sajmon wcale mnie nie ma w toalecie, nie musi tutaj wchodzić.
O!
Odkluczam te drzwi, czy on dalej tutaj stoi? Ej, gdzie ty jesteś?
O, Jerry, zombie!
Dobra, on mnie teraz goni, ej, czy nie, nie, nie dogonisz mnie, nie dogonisz mnie, wchodzę tutaj!
Zombie, zombie, chodź tu, zombie!
Ej, wow, czy my jesteśmy teraz...
E, zaraz, zombie V I P?
Nie możesz tam wejść, bo my jesteśmy w strefie dla V I P-ów, zobaczcie, i to jest faktycznie całe miejsce normalnie ze złota. Mamy tutaj picie dla V I P-ów, więc oczywiście też sobie zaraz sprawdzimy. I w dodatku jest tutaj teleport, więc dobra, najpierw stworzymy sobie nasze picie. I normalnie jestem chyba teraz cały ze złota, jak to wygląda? Są tutaj nawet jakieś giereczki, jakaś strzałka w górę, no ale dobra, zostawmy sobie tutaj. I wchodzimy do tego portalu, żeby być teraz, ej, gdzie ja Jestem, co to jest? Mamy Bloxy Cole! Ej, nie myślałem, że w tej grze znajdziemy Bloxy Cole, jest to bardzo legendarny przedmiot. Tylko że nie mogę go jakimś cudem podnieść, ale kliknąć się da. Co ja mam teraz z tym zrobić? Jak mogę Bloxy Colkę podnieść? Jest tutaj nawet kogoś grób, to może sobie z grobu tą odkopimy jakąś Bloxy Colkę? No niestety nic takiego zrobić się nie da. Szkoda, że tego nie mogę podnieść, bo mega miałem ochotę na tą Bloxy Colkę. No i w sumie wam powiem, że to miejsce było nudne. Ej, Sajmon, czy ty zorganizowałeś jakąś...
Ta, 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 Jerry, no pewnie teraz.
Tak, zrobiłeś naprawdę imprezę w samolocie? Czemu to jest w ogóle tak głośno? Co ty robisz?
Ej, Jerry, teraz jest na imprezę w samolocie, robię Robux i wyrzucam go przez okno.
Ej, dobra, potańczymy sobie. Nie, nikogo nie wyrzucasz. Ej, w ogóle widziałeś, jestem cały ze złota, bo jestem teraz bardzo bogaty.
O, Jerry, a widzieliście, patrz, uwaga, tutaj widzę, to jest super taniec.
Dobra, super taniec, tak, jesteśmy normalnie na skrzydle i tańczymy sobie jakiś taniec.
O,
Czemu na dworze w ogóle tak kolorki świecą? Okej, przestańmy już tańczyć. Ej, dalej jest tu właśnie ten nubeczek, który cały czas płacze. Ej, on ma takie duże oczy, czy mi się wydaje? Wow, jaka tam góra była. Dobra, tą górę sobie teraz zostawimy. Ja bym chciał jeszcze pójść do jednego miejsca, czyli właśnie do tego, żeby wyciągnąć taki miecz. Sajmon, gdzie jesteś?
O, Jerry, tutaj jest, uwaga, pojedzie. Nie, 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 Jerry, nie na mnie, idę stąd.
Dobra, dawaj, no walka na miecze, walka na miecze! Ja jestem niezniszczalny, bo jestem cały ze złota. Wychodzę teraz do ciebie do góry, no i co ty powiesz, będziesz się kryć tutaj za nim? Ej, dobra, rozwalam was wszystkich.
Co za nubka i za
A, o, Sajmon, to już po tobie, dobra, ej, w ogóle to fajnie, że jak ja się świecę teraz i zobaczcie, jak to pięknie wygląda na zewnątrz. Mam piękną koszulkę, ej, mega mi się to...
Jerry, mam dość tego, Jerry, przesadziłeś teraz, dzwonię po kolegów.
Jakich kolegów? Po co ty chcesz niby dzwonić, człowieku?
<laughs> Jerry, zobaczysz sam, zobacz teraz.
I... Czy ty, czy, czy ty wezwałeś U F O? Naprawdę masz jakieś kontakty?
<laughs>
Dobra, ja chcę to zobaczyć, ja w to nie uwierzę, dopóki tu nie przyleci.
O, teraz, ale to nie mnie!
Ej, dobra, to faktycznie U F O przyleciało, co się dzieje? Dobra, pijem sobie jeszcze jakieś inne soczki, wypiłem sobie najpierw taki, wypiłem sobie jeszcze ten, wypiłem sobie ten, ten kolejny. Ej, dobra, ogólnie to wypiłem chyba wszystkie możliwe i nic mi się nie stało. I jestem na najwyższym punkcie na mapie. Ej, Sajmon, czemu jesteś taki malutki teraz?
Jerry, bo wypiłem coś takiego.
Dobra, to fajnie, że sobie to wypiłeś. Ogólnie tu z tyłu jeszcze jakąś buteleczkę przywiązaną. Czy my możemy wreszcie dolecieć do jakiegoś normalnego miejsca? Czemu tu jest napisane bomba jądrowa? Jaka bomba jądrowa? Czy coś tu ma teraz wybuchnąć? Co ty znowu zamówiłeś, człowieku?
Jerry, wiesz co, bo tam w kokpicie był taki przycisk czerwony, myślałem, że to jest do hamowania.
Dobra, ja na razie żadnej bomby ogólnie nie widzę, chyba że u nas naprawdę... Ej, trzęsie się, trzęsie się wszystko, Sajmon!
Ej, to się wyszło.
Nie! Wybuchło! Ja już mam naprawdę tego dość. Wiecie co? Wyskakuję z tego samolotu i może polecę po prostu jakiś innym, bo ten jest jakiś nawiedzony. Sajmon zostaje w środku, a ja mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, mam się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!
Narka.